Jesteśmy w Galerii Refektarz na wernisażu wystawy poplenerowej. Plener odbywał się w lipcu, był to dziewiąty plener ceramiczno-malarski Krotoszyn dwa tysiące czternaście. Wzięło w nim udział dwadzieścia pięć osób, młodych, starszych, różniących się płciami, z różnych stron Polski. Pracowaliśmy wspólnie dwa tygodnie, zajmowaliśmy się malarstwem olejnym i akrylowym oraz ceramiką. No i teraz można właśnie te owoce tutaj obejrzeć. Wystawa będzie trwała do połowy lutego, dość długo, ale jest spora. Kosztowała mnie sporo wysiłku, żeby tutaj zamieścić te wszystkie prace. Nie wszystkie się zmieściły, więc zapraszam serdecznie do oglądania.
Ty pamiętasz, jak byłeś, to wszystko inaczej było.
Nie, to tak wiesz. Inaczej w sztuce, inaczej w sztuce misiek, to tak wiesz, już takie
A słyszałam, że
Zapraszamy.
Na korytarz.
Tak, tak, tak.
A już można sobie oglądać?
To będą dwa dni próby generalne, to wy musicie zrobić lepiej, a my zrobimy...
Uratowani z wielkiej otchłani, nie oszczędzajcie nóg, ruszajcie stany. Wy wyciągnięci z głębokiej toni, nie oszczędzajcie dłoni, klaszcie głośno tak. Uratowani z wielkiej otchłani, nie oszczędzajcie nóg, ruszajcie stany. Wy Bożą łaską obdarowani, nie zamykajcie ust, śpiewajcie o tym, że Jego gniew tylko chwilę trwa, a przychylność życie całe. Choć wieczorem bywa płacz, to poranek budzi się radosne świętowanie. Moje narzekanie zamienione w taniec, dobry Panie, rozwiązałeś mój pokutny ból. Moje narzekanie zamienione w taniec, moja dusza śpiewa, nigdy nie zamilknie już. Wysławiać będę Twe imię święte, oddawać Tobie chwałę całym sobą.
Za przebaczenie, za uzdrowienie i za to, że od śmierci wybawiłeś mnie. Bo twój gniew tylko chwilę trwa, a przychylność życie całe. Choć wieczorem bywa płacz, to poranek budzi się radosnym świętowaniem. Moje narzekanie zamienione w taniec. Dobry Panie, rozwiązałeś mój pokutny ból. Moje narzekanie zamienione w taniec. Moja dusza śpiewa, nigdy nie zamilknie już. Bo twój gniew tylko chwilę trwa, przebaczenie dajesz mi, choć wieczorem bywa płacz, ty ocierasz moje łzy. Bo twój gniew tylko chwilę trwa, przebaczenie dajesz mi, choć wieczorem bywa płacz, ty ocierasz moje łzy. Bo twój gniew tylko chwilę trwa, a przychylność życie całe. Choć wieczorem bywa płacz, to poranek budzi się radosnym świętowaniem. Moje narzekanie zamienione w taniec. Dobry Panie, rozwiązałeś mój pokutny ból. Moje narzekanie zamienione w taniec. Moja dusza śpiewa, nigdy nie zamilknie już. Moje narzekanie zamienione w taniec. Dobry Panie, rozwiązałeś mój pokutny ból. Moje narzekanie zamienione w taniec. Moja dusza śpiewa, nigdy nie zamilknie. Śpiewa, nigdy nie zamilknie. Śpiewa, nigdy nie zamilknie już.
Bardzo serdecznie jeszcze raz Państwa witam w Galerii Refektarz. Jesteśmy tutaj z powodu właśnie tych prac, które wiszą dookoła w jednej i w drugiej sali, to co jest tutaj przed nami. Te wszystkie prace powstały, tak jak już wspominałam, na plenerze ceramiczno-malarskim. No i teraz każdy może się tu rozliczyć z tego, co podczas tych dwóch tygodni zrobił z uczestników. Chciałam bardzo serdecznie przywitać, bo dowiedziałam się, że jest wśród nas pan senator Marian Poślednik. Bardzo serdecznie witam.
Chciałam również przywitać naszego burmistrza, pana Franciszka Marszałka.
No, cieszę się, że mogłem trafić tutaj przez panią Mirkę Zydorczak na dzisiejszą wystawę. A przy okazji miałem okazję spotkać tutaj znajomych, jak pana burmistrza, z którym przez rok byliśmy radnymi Sejmiku Wielkopolskiego. No a Krotoszyn generalnie znam jeszcze z lat młodzieńczych czy z dzieciństwa, jeszcze z rodzicami przyjeżdżaliśmy tutaj na zakupy, a dzisiaj doznałem tych wrażeń estetycznych na tej wystawie poplenerowej i jestem pod wrażeniem, że tylu lokalnych artystów się tutaj ujawniło, wystawia swoje, swo, swoje prace. Także miły wieczór.
Złotych i są losowane prace, ja dzisiaj nie powiem ile, ale jest więcej niż jedna. Także zapraszam do, do kupna losów. Ja za chwilę będę chodziła z takim talerzykiem, można wrzucić pięć złotych, wziąć sobie los i później poprosimy jakieś dziecko, żeby nam to wylosowało. To o jeszcze tak z głowy. Z powrotem stąd wziąć.
Dobrze. Ja biorę los, ale pewnie już go nie
Losował Maksiu, zamykamy oczy i losu jeden. Włóż rączkę, tak, i mieszaj, mieszaj, mieszaj i jeden wyjmij. Dobra, jest jeden? Jeden. Czternaście. Proszę. Jest trzydzieści siedem.
Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Chętne krzesło tronem twym, postrzegła cię już nie masz sił i z gardła ci wydarła halleluja.
Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne, czy go słyszysz dziś, najświętsze czy nieczyste. Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja.